Poważne pieniądze. Poważne wyzwanie. Niepoważni przestępcy.
Widziałam choryła cień, do góry wzbył się niczym wiatr.
Zamknij mordę!
Tatusiu, a czy ty mi kiedyś wydasz jeszcze drugą płytę?
Oczywiście, córeczko, ale to, że masz piękne, wielkie usta, nie oznacza, że musi się otwierać. Słuchajcie, wydaje mi się, że mam pomysł, jak osiągnąć z tymi Ślązakami konsensus. Uprzedzę twoje pytanie, głąbie. Nie musisz tego rozumieć. Będzie ślub.
<laughs> Nie, gdzie tata? Ale przecież ja nawet nie mam dziewczyny.
I bardzo dobrze. Po co mnożyć nieszczęścia? Myślałem o twojej siostrze.
To ja mam siostrę?
Tak. A ona niestety ma brata. Wydamy Sabrinę, naszą Sabrinę, za tego ich oranżada.
Tonika.
Czy tam tonika.
Ty, to jest moja siostra?
Na coś ty myślał?
Nie, no bo kurde, no ja ją rano widuję w domu, ona nawet jest z nami już parę lat. Ale kurde, ty, ja myślałem, że to jest jakaś nowa dupa taty.
Największą dupą taty jesteś ty, głąbie.
Spójrzcie, spójrzcie na nią. Czyż ona nie jest piękna?
To ty się poważnie pytasz?
I bella, bellissima.
Fantastica meravigliosa!
Cappuccino!
Ja wiem, ja wiem, co wy sobie myślicie, ale posłuchajcie. Powiem to raz. Usłyszę jedno złe słowo na temat Sabriny i wszyscy skończycie jak Tom Hanks w terminalu. I to nie w Nowym Jorku, ale w Radomiu.
Nie rozumiem tego, szefie, ale znając cię, to nie może być dobra opcja.
Sabrinko, chodź, chodź, ponczusiu do mnie, chodź.
Tak, tatusiu? Tatusiu, a słyszałeś o tym, <laughs> że moja płyta sprzedała się w 50 tysiącach egzemplarzy?
No widzisz, świat cię pokochał, ptysiu.
Tylko właśnie nie wiem, dlaczego mam jedynego followersa.
Z tego samego powodu, dla którego ja nie mogę wjechać samochodem do garażu.
Dlaczego nie możesz wjechać do garażu?
Bo stoi tam jej 50 tysięcy płyt.
Ty, tata, ty, a dlaczego ja nie mam tak jak Sabrina?
Bo nie masz takich cycków jak Sabrina. Sabrinko, kochanie,
Tak, tatusiu? <laughs>
chcę, żebyś wyszła za mąż.
A to daleko jest?
Daleko, ale ja cię podwiozę. Podrzucę cię.
O, podrzucisz mnie, dzięki. Nie będę sama.
Tak. Tak, wszyscy cię tam podrzucimy na Śląsk do twojego nowego faceta, okej?
O, fajnie. A kim jest ten mój facet?
<laughs> Idealny kandydat, wspaniała partia.
Ale tato, błagam, mówiłam ci, że nie chcę do polityki.
To jest.
Wspaniała partia, a ja nie chcę do polityki.
No
Przepraszam was na chwilę. Już jestem z powrotem. Cukiereczko.
tak, tato.
Generalnie chodzi o to, żebyś zapakowała swój słodki tyłeczek do auta i zabieramy cię na Śląsk do twojego nowego faceta, okej?
Aha. A kim będzie ten mój nowy facet? <laughs>
Weźmie ślub z tonikiem.
Nie no, tato, ja wolę gin z tonikiem.
Ja jestem twoim dżinem, kochanie, który spełnia twoje najskrytsze marzenia.
Ty, tato, no weź, bo ty tam tak mówisz do tej Sabriny tak słodko, tak miło, a do mnie nie, ja też tak chcę.
Nie ma problemu.
No.
Ciemna maso kakaowa.
<laughs> Dobra, <laughs> nie było tematu.
Co ty tam liczysz, izraelskie sesmanie?
Koszty wesela. Aj waj, to nie będzie tani geszeft. Śląskie wesele trwa 2 dni. Zaczyna się w sobotę rano, a kończy w środę wieczorem.
No. No.
Przecież to jest 5 dni.
Na trzeźwo 5.
Schlejemy się i te 2 dni się przemęczymy.
Kto to?
Matko kochana! Przepraszam. O! Przepraszam, biegłam z S8, ale tutaj chwilę temu ktoś mnie wołał.
Dobra, załóżmy, że to ja. Chodźmy.
Ja jestem gotowa!
No to chodź.
Zapraszam!
No to chodźmy. Ja sam, chodź.
Tymczasem na Śląsku.
Nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji, tata. Ja już mam dziołcha, rozumiesz to? Ja kocham moja truda. Tyle.
Tonik, nie bier tego osobiście. To jest zwykły biznes.
Ja.
Ten ślub połączy nasze zwaśnione rody, jak kiedyś Capulettich i Montekich.
No.
Żebyś się nie zesrał, wiesz? Co, tobie też tata dziołcha wybierał, ja?
Wybierał.
Ja.
Ja?
Wybierał i rzekł jest mu do dzisiaj wdzięczny.
Toni, a nie śmiesz taki być.
A, co to nikt?
Posłuchaj fotra, on chce do cia dobrze. Obejrz, no, fajno dziołcha, za darmo, nie na godziny. No. Normalnie się z tą twoją trudą będziecie lizać, a oficjalnie będziesz się pokazywał z Sabriną.
A oficjalnie to już wola być gejem.
No.
Tonik, ja ci rozkazuję!
Ja? A jo cię mam w życiu, wiesz? Jo nacia srom!
Kurde.
I co mi przyszło na stare lata?
No czym się martwisz, Płotku?
Będę musiał synka własnego zaszczelić.
Nie no, co ty, Potek?
Nie, Przejdzie mu.
No co?
O.
Idę z nim pogadać.
Ja.
Idź.
Wiesz, on to załatwi, spokojnie.
No ja myślę.
Młody, głupi, zaraz to przemyśli i będzie dobrze.
Cześć, chłopy.
O! Są, przyjechali.
Dobre?
Witamy na naszej śląskiej ziemi. Na co wam te maski, tu już nie ma pandemii.
Ja.
No ale jest smok.
Smok? Smok teraz śpi w korytarzu kopalnianym, na zima wyłazi. Ściągajcie maski.
Ja, ściągać to. Dziołszka, ty se już też możesz ta maska ściągnąć.
No.
Ona nie ma maski.
A.
Ona jest bez maski.
Przepraszam. <clears throat>
Ej, ja mam nadzieję, żeś ty przyjechał bez swojej dziołchy.
No to jest właśnie ona, niestety. Moja córka, Sabrina. Mam nadzieję, że Tonik wie o ślubie.
Ja, ty to wie, to niech się zaakceptował, wszystko jest jasne. Tyś mi wysłał inne zdjęcie.
To było demo, surowe demo.
Ja nie chcę tu dziołchy obrażać, ale to tam się coś stało. Ty.
Co się miało stać? To co się miało stać?
Tam nie jest dobrze, powiem ci.
No, powiem ci, kurde, masz kiepsko talia kart.
No ale tak, no wiem, że no głupi nie jestem, no wiem, że mam słabą talię kart, no ale musimy jakoś ich zeswatać, zeswatamy.
No. Joker to nie jest. No nie. Zeswatać, zeswatać. Chłopie, nie ma opcji, tu nikt tyle nie pije.
Przepraszam. Sorry, synki, ale Potek, mogę cię na bok na chwilę prosić?
No. Ja?
Chłopie, kurwa, jak ja patrzę na ten pysk, tam się musiało coś stać. Słuchaj, ja lata wożę auta z Niemiec. Ja bite auto poznam z daleka normalnie.
Jak chcesz, Potek, to ja ci to normalnie miernikiem do lakieru mogę sprawdzić, ale na moje oko stąd widać 2 centymetry szpachli. Tyś wdupił tonika na mina i to nie ma mina przeciwpiechotno, ino morsko.
Morsko?
No, dyć to je glonojad, a tonik akwarium sprzedał.
<clears throat> No nic, no. Co? Coście tak długo jechali? Na A1 był Unfall czy Stau?
Stał tir? A tego drugiego nie było, jakżem jechali.
Bardzo przepraszamy za opóźnienie, ale była stłuczka po drodze.
A, widać, dziołcha nie miała pasów i...
Powieście sobie mantle na biglu.
Chcą powiesić naszego księgowego.
No to są sprawy biznesowe. Jak trzeba go powiesić, to trzeba go powiesić, nie ma wyjścia, no.
Oni coś wiedzą.
No trudno.
Coś ty tam nawywijał, że chcą cię powiesić.
Ale szefie, ja nic nie wiem, nic nie zrobiłem, no.
Dobra.
No trudno.
Wieszamy go.
Wieszajcie.
Ale chwileczkę, ja nie nazywam się Mantel, tylko Mancel. Józef Mancel, to oni się pomylili. Szefie, pomylili się.
Heinrich, powieś im te mantle, bo jest...
Dawaj to.
Z nimi.
Spokojnie.
Zaraz, przecież mantel to sprawdziłem, to jest płaszcz, mantel.
No widzisz.
Dobrze mi powiedział.
Ale ci się udało?
Ty jest fajny synek, fajny, fajny synek.
Fajny synek.
Jaki synek? Stary chłop, jaki to synek?
Ja jestem synek!
No, ty też, ty też. Widzę, że ta twoja cera to sztyjc chodzi do kliniki medycyny estetycznej.
Nie, nie, ona tak sama. Coś tam wypatrzy w internecie i taka samoróbka.
Piękne imię, Sabrina. To żeś i to dał tak w hołdzie, hołdzie?
Boys, boys, boys.
<laughs> Jak minęła podróż?
No.
Pociepało tam na muldach przy Pyrzowicach.
<laughs> Tak fajnie ciepało. <laughs> Fajnie, fajnie. W ogóle chciałam powiedzieć, tak przyznać szczerze, że w ogóle Śląsk to jest naprawdę niesamowicie rozwinięta cywilizacja.
A przyznam szczerze, my nie wiedzieli, że w Warszawie są takie anomalie.
Dobra, synki, wyciągać mobilnioki na stół.
Co wy robicie?
No powiedzieli, żeby wyciągnęli pistolety, to wyciągnęli.
Nie, to są giwery. Mobilnioki, czyli telefony komórkowe, żeby nikt nic nie nagrał, wyłączyć.
Mobilnioki? Co wam komórka przeszkadza nazwa? Ludzie, co to jest w ogóle?
Płotku?
Mobilniok.
O.
Płotku, jest już prawie gotowy.
Super.
<laughs> Hej.
No.
A, no bez przesady.
Nie zaszkodzi.
Trzeba mieć pewność.
No. Bo my świeżo po zbiorach. Cytron, bania, oberiba.
Pabariba, fararara, su, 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 su.
Co ty mówisz?
Nie wiem, tak improwizuję. Próbuję nawiązać kontakt z obcą cywilizacją. Si, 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 si.
<laughs> Pytam, czy się plonami poczęstujecie. Po waszemu cytryna, dynia, kalarepa.
No.
A, jo, jo.
Jo, wyście tam w tej swojej Warszawie są wege, nie? No to mogecie się tam częstować.
No.
<clears throat> Sorry.
No.
Płotek, trzeba się zapytać, czy ta dziołcha jeszcze mocnota.
Pytanie jest, czy ta wasza dziołcha się szczylała przed ślubem?
No.
Tak, dzieciaku, no przecież, kurde.
Strzela od dzieciaka, no przecież.
Tak jest.
Pipa, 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 pipa.
Strzela od małego, no musi sobie w życiu dawać radę, tak?
Ty mnie nie rozumiesz. Pytam, czy Tonik będzie jej pierwszym.
Ja.
A.
O to chodzi.
Nie no, no spójrz na nią, no. To jest odpowiedź, tak?
Głupie pytanie, gość.
Bo wasz ten cały tonik to pewnie się strzela przed ślubem, ma te burdele, tak?
A nie, nie, nie. Jeśli chodzi o burdele, to sprawy kadrowe i castingi to jo biorę na siebie, jo się lecza.
Hej.
Płotku, jest jeszcze jakaś wódka, on jeszcze trochę widzi, tak żeby...
Weź to.
Tutaj.
Duch puszczy powinien załatwić sprawę.
No.
Ej, a właśnie, a kiedy ten tonik, bo już się nie mogę doczekać?
A nie.
To nie, aha.
Spokojnie.
Powiedz im, jako jest tradycja.
Spokojnie, dziołcha.
A, okej.
U nas na Śląsku jest taka tradycja, że pani młodego nie może zobaczyć przyszłego pani młodego, dopóki nie jest zrobiony.
Pani młodego, pani młodego?
A, okej.
Pani młodego, pana młodego nie może zobaczyć. To nie są dwie baby, tylko jest...
Pani młodego, pana młodego.
No właśnie, no.
No.
Jak jest zrobiony.
Jak jest zrobiony. Jak będzie zrobiony, to wszyscy będą wiedzieli, że jest zrobiony.
Tak to zrozumiałem, tak to zrozumiałem.
Jest gotowy! Jest gotowy!
O!
O, no i...
O!
Tonik, przywitaj się z Sabriną.
A bierz ją!
No nie stój jak ciele, no idź do niego, idź do
No bierz, idź tam.
O!
Hej!
niego, idź do niego.
To ta twoja nowo.
Hej! O!
O, o.
Ale fajnie.
<laughs> Zaczęło się.
O kurde, super. No to mamy to, co wesele za tydzień, za miesiąc.
Ja. Nie, nie, za 2 tygodnie mamy już rezerwacja na zamku w Mosznej.
No i bardzo dobrze, w Mosznej. A gdzie ma się odbyć wesele króla polskich burdeli, jak nie w Mosznej, tak?
You've got the best of my love.